Cześć wszystkim, z tej strony Adrian z A T V Quad Otwock. Słuchajcie, chciałem Wam pokazać C F Moto czterysta pięćdziesiąt C L C Bobber. Jest to, słuchajcie, taki mały czoperek od C F Moto z silnikiem tym samym, co już legendarnym modelu C F Moto czterysta pięćdziesiąt M T. Również, słuchajcie, ten silnik jest w N K czterysta pięćdziesiąt, czyli Nakedzie, i również ten silnik jest w S R C czterysta pięćdziesiąt, czyli ścigaczu C F Moto. Czyli mamy, uwaga, cztery modele C F Moto, w którym ten silnik występuje. Są oczywiście tylko takie dekle zewnętrzne i na przykład tutaj jest takie ożebrowanie, chłodzenie, e, niby cylindra. To jest bardziej, wiecie, na wzór takich klasycznych motocykli. No bo wiadomo, ten motocykl jest teraz chłodzony wodą, no to to inne czasy są, ale C F Moto, zobaczcie takie detale, że ten cylinder ma te żeberka do ochłodzenia i tutaj, tu oczywiście jeszcze folia i zobaczcie, jakie to jest w ogóle petarda wykonanie. Zdejmiemy folijkę. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty to jest właśnie rok produkcji marki C F Moto. W tym roku zaczęto, także zobaczcie, jakie to jest wykonanie petarda. To jest w ogóle aluminium. Dużo części, słuchajcie, jest takich właśnie aluminiowych. Także słuchajcie, właśnie zwracajcie uwagę na detale. C F Moto właśnie wygrywa ze wszystkimi tymi chińskimi markami, jeśli chodzi o motocykle, że oni bardzo zwracają uwagę na detale. Zresztą sami wiecie, jak macie kłady albo osoby, które gdzieś tam jeżdżą po salonach motocyklowych i sprawdzają wykonanie motocykli, to widzą sami, że C F Moto naprawdę, zobaczcie, co tu się dzieje. Takie nawet logo i to jest, słuchajcie, normalnie pod palcem czuć takie chropowatą powierzchnię. Także, że komuś się chciało takie logo tu zrobić, tak samo tutaj logo, zobaczcie, C F Moto. Przełączniki takie same jak w M T czterysta pięćdziesiąt. Ten silnik ma, słuchajcie, czterdzieści koni. O, taka ciekawostka. Zobaczcie, nawet klamka jest taka sama jak w M T czterysta pięćdziesiąt. A wiecie dlaczego? Bo tu macie zaślepkę, słuchajcie, korka do lusterka. Zobaczcie, przecież lusterka są tutaj, nie? A i to wiecie co, to jest taki plus tego, że części będą zawsze, no bo skoro klepią do jednego modelu, drugiego modelu to samo, tylko jest jakaś zaślepeczka, gumeczka, żeby nie było widać, że to jest pod lustereczko. No to właśnie o to chodzi, żebyście właśnie później kupili taki motocykl i wiedzieli, że wszystkie części są. Tak samo układ hamulcowy, klocki, to jest wszystko naprawdę z innych motocykli C F Moto. C F Moto pod tym względem właśnie nie, e, nie robi jakichś dziwnych, wymyślonych rzeczy. No wiadomo, wzornictwo musieli wymyślić pod niego jakieś tam, wiadomo, e, lampę LEDową. W ogóle przepięknie wykonane. Zobaczcie, jaki napis C F Moto tutaj jest. Kierunkowskazy, słuchajcie, są też również, em, właśnie w technologii LEDowej. Ja, patrzcie, teraz zauważyłem, zobaczcie, tu jest nawet logo C F Moto. Widzicie?
Niesamowite, naprawdę C F K pod tym względem każdy detal robi. Lusterka, słuchajcie, możecie tak regulować, one się też jakoś składają. Niezły w ogóle patent. Zobaczcie przeszycie tego fotela, tej skórki, co tutaj jest. Naprawdę jest wysokiej jakości. I co chciałem powiedzieć, no mówię, C F Moto korzysta z, naprawdę z niektórych części, tak jak mówię, markowych. Tutaj C L C, patrzcie, tutaj jest na ramie. Też na ramie wybite. I co chciałem powiedzieć, że właśnie na przykład typu, yy, wiadomo, to jest na wtrysku jest Boscha, komputer Boscha jest, ale na przykład paski napędowe, to jest na pasku. Zobaczcie, co tutaj jest napisane. No właśnie, jak to możliwe, że pasek, słuchajcie, w chińskim motocyklu jest z U S A. No bo w U S A tam najczęściej robią te właśnie choppery. To prosta sprawa. E, tam też produkują różne części właśnie do, do tych swoich chopperów, do, do, cross, do tych, do cruiserów. Więc i producenci pasków są również na tamtym rynku. No i zobaczcie, tutaj rok produkcji, yy, właśnie tej firmy C F Moto. No i tutaj pojemność silnika. No mówię, to jest piec z motocykla. I tu zobaczcie to samo, Experience More Together. I zobaczcie, jakie to jest w ogóle wykonanie petarda. Detale. Zobaczcie na strukturę tego dekla aluminiowego. Tu też napisik C F Moto. Także mówię, zwracajcie koniecznie uwagę. Tak samo zobaczcie na spawy, jakie ładne są. Zwracajcie uwagę na detale, bo detale wygrywają, zawsze Wam o tym mówię. Więc tam jak jakaś super cena jest nowej marki chińskiej, to pamiętajcie, żeby się wbić na rynek. Jak mamy jakiegoś takiego molocha, to wiecie o tym, że no co robią? No muszą cenę zbijać, nie? Więc, więc to tak mówię, jeśli chodzi o inne motocykle C F Moto, jakieś tam modele M T ki, które są delikatnie droższe od konkurencji, ale właśnie chodzi o tą jakość. A propos tego C L C Bobber, który dzisiaj właśnie Wam pokazuję, to zobaczcie, tu jest pozycyjna lampa, tu też, e, kierunkowskaz jest i tu też jest, słuchajcie, logo C F Moto. Takie malutkie, widzicie? Przezroczyste. No to jest petarda, jeśli chodzi o to, naprawdę. Tak samo tutaj detal C F Moto. Błotnik jest stalowy prawdopodobnie, albo aluminiowy. Nie ma magnesu, żeby Wam to sprawdzić. Także, także tak, wydeszek jest. Słuchajcie, co chciałem Wam powiedzieć, to jest Euro pięć plus, bo tutaj właśnie sondę na tylnym wydechu poznacie. Eee, no i co, słuchajcie, czterdzieści koni ma mocy. Eee, fajny tutaj jest kluczyk. Tu macie też blokadę, e, od razu, e, kierownicy, więc możecie sobie zablokować gdzieś na miasto, jak jedziecie. E, także dwadzieścia, słuchajcie, cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt za takiego małego chopperka od C F Moto. Kto lubi takie motocykle, wpadajcie do nas, przymierzcie się, zobaczcie. Fajnie, że mówię, ten silnik jest taki sam jak w innych motocyklach C F Moto w czterech modelach, więc, y, dostępność części będzie i będzie i będzie. A poza tym w M T czterysta pięćdziesiąt to ludzie katują te motocykle. To w takim chopperze to uważam, że to chyba będzie dożywotnio, naprawdę dożywotnio, e, w tym pojeździe ten piec.
Także wpadajcie, zo-, przyjedźcie, zobaczcie z bliska, pomacajcie, porównajcie do konkurencji japońskiej, e, niemieckiej czy amerykańskiej. Dzisiaj Chiny naprawdę, w, e, jeśli chodzi o jakościówę, to zresztą co mam tłumaczyć, no chyba C F Moto, e, osoby, które gdzieś tam śledzą ten kanał, wiedzą, C F Moto, jeśli chodzi o quady, no to zdominowało rynek, a teraz tort motocyklowy jest, e, e, atakowany przez nich właśnie i to pokazuje, właśnie pokazuje, że wbijają na ten rynek motocyklowy. I jak ja bym, mam być szczery, to motocykle aktualnie przez C F Moto są najbardziej dopieszczone, detale ładują. Oni chcą po prostu tak wygrać ten tort motocyklowy, przejąć część tego rynku, że no o to chodzi, nie? Cena za jakość, co dostajecie i detale, które wygrywają, więc zwracajcie uwagę na detale, na wszystkie detale, które... E, zobaczcie, ja wam przy was oglądam co chwilę i d-, po-, dowie-, y, zob-, oglądam i patrzę jakieś detale. No zobaczcie, komu by się nawet takiemu producento-, producentowi chciało zrobić takie coś, no. No zobaczcie, jakie jest wykonane, no że komuś się coś takiego chciało zrobić. Że taka pierdoła, nie? Zamiast zwykły plastik, wiecie, tutaj część rzeczy, to, to po co, tak? Zakładać to i tyle, sprzedawać, nie? A tu ktoś komuś zależało, żeby ten detal był ten detal, nie? Tu napis, na tej osłonie, zobaczcie. Tutaj. Po prostu masakra. No i czujnik A B S-u w tym miejscu szczytuję. Także, także tak. No co, wpadajcie do nas do A T V Quad Otwock po takiego czoperka od C F Moto. Trzymajcie się, cześć, hej!